Sobota, trzeciego grudnia, rok dwa tysiące dwudziesty drugi, tuż przy ścieżce przyrodniczej Dolina Szyszyny, tuż przy grodzisku i tablicy informacyjnej znajduje się jedno miejsce, które chciałbym dzisiaj pokazać. Będą to stare archiwalne filmiki nagrane właśnie w tym miejscu, które teraz pokazuję. Podejdę tam bliżej. Być może po kształcie ktoś poznaje, co to może być. A chodzi o to, że kiedyś w tym miejscu była skocznia narciarska. Oczywiście nie była ona w żaden sposób wybudowana, nie było żadnych dobudówek z drewna, betonu, ani nic z tych rzeczy. Była w stu procentach naturalna. Znajdowała się konkretnie w tym miejscu. Tam ze szczytu był najazd. Najeżdżało się tutaj, w tym miejscu był próg. No i tutaj miejsce, kolejna taka mini górka, to był zeskok. Skocznia ta potra-, po-, pozwalała na skoki mniej więcej w granicach pięciu do sześciu metrów. Widać jeszcze pozostałość tego, że tutaj była skocznia, ponieważ jest taki wyłom w drzewach. E, tam się, tutaj się wyskakiwało, lądowało, no i tam trzeba było odbić delikatnie w lewo, żeby się zatrzymać tuż przez, przed tymi większymi drzewami, które już kiedyś tutaj trochę rosły, ale wtedy jeszcze były bardzo małe. E, pokażę dzisiaj archiwalne nagrania. E, a nagrania powstały z takiego względu, że kiedyś jak tutaj skakaliśmy, było nas w porywach cztery osoby do skakania i, i nie mam żadnych zdjęć z tego. Wtedy jeszcze nie było telefonów, nie było nawet aparatów cyfrowych tak powszechnie dostępnych. E, no i raz jak tutaj na końcu skakaliśmy, to wziąłem po prostu aparat taki zwykły, analogowy, napstrykałem chyba całą kliszę zdjęć, albo chociaż pół, ale żadne z tych zdjęć nie wyszło. E, no i było mi trochę szkoda tego, że nie miałem żadnych zdjęć stąd, bo sporo czasu tutaj człowiek spędził. I potem jak, e, siostra kupiła pierwszą cyfrówkę, ja już byłem chyba wtedy gdzieś w, może w pierwszej, drugiej liceum, e, i spadł pierwszego dnia ferii śnieg. Na tyle dużo, że bardzo łatwo było tą skocznię zrobić. Wziąłem cyfrówkę, wziąłem narty, e, zrobiłem tą skocznię. Zamysł był taki, żeby zrobić ją pra-, po prostu tylko do ozdoby, żeby pstryknąć parę zdjęć. E, no ale skoro już tu przyszedłem, zrobiłem tą skocznię, miałem ze sobą narty, no to zacząłem skakać, no i dzięki temu powstało tak też, e, jeszcze trochę filmów, które tutaj za chwilę, za chwilę pokażę. E, one są oryginalne, nagrane wtedy, montowane wtedy, nic tutaj już w tej chwili w nich nie zmieniam. E, s-, a budowa skoczni wyglądała w taki sposób, że tutaj nanosiło, jeżeli potrzeba było, nanosiło się trochę więcej śniegu, ubijało się zeskok nartami, znaczy najazd nartami. W tym miejscu ze śniegu dolepiało się taki mniej więcej dziesięcio, może piętnastocentymetrowy próg. No i zeskok też się ubijało tylko nartami, nanosiło się trochę śniegu, jeżeli było potrzeba, e, bez żadnych kombinac-, kombinacji.
Górka jest taka, górka ma naturalny kształt takiej właśnie malutkiej skoczni. Kiedyś pamiętam, była taka sytuacja, że tutaj chcieliśmy dobudować próg, ale śnieg był na tyle, było na tyle mroźno, śnieg w ogóle się nie lepił. E, także zrobiliśmy taki patent, że tam za górką płynie rzeczka Szyszyna. Wzięliśmy miskę, zbieraliśmy śnieg do tej miski i przynosiło się wodę z rowu e, po to, żeby śnieg się lepił. No i, i w ten sposób kombinowało się, żeby, żeby ten stuk, żeby ten próg zrobić. E, czasami były tu jakieś pomysły, żeby latem przyjść i pozaklejać te dziury, trochę tutaj wyrównać, ale nigdy nic się z tego nie robiło. Zawsze jak napadało dużo śniegu, to po prostu, po prostu wszystko załatwiało się już zimą. Tak to wygląda z góry. A teraz kilka starych filmików z archiwum.
But now Adam Małysz. This is the jump that could give him a tenth victory of the season. Where's he going? Oh, he's going! He's going! He's gone! Oh, he stood up! Unbelievable! Unbelievable! one hundred thirty-eight and a half meters, a hill record by more than four meters by the flying Pole from Wisla. Who can deny this man? He really is the king of the hill.